Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej optymalizacji na moim kanale. W dzisiejszej optymalizacji zajmiemy się Jedi Star Wars, czy też Jedi Star Wars Ocalały. Jest to nowy Star Wars, który wyszedł dość niedawno i przede wszystkim tutaj gra opiera się o Twoją kartę graficzną. Tak więc jeżeli masz tą kartę graficzną, warto by spróbować ją podkręcić. Oczywiście film z podkręcania karty graficznej macie teraz na karcie. No i poza oczywiście podkręceniem karty graficznej zapraszam Was do optymalizacji systemu, ponieważ tą również warto wykonać. No i oczywiście przechodząc do optymalizacji, tutaj musicie wejść na mój Discord. Link znajdziecie oczywiście w opisie. Tutaj macie bezpośredni link do pobrania paczki do optymalizacji, paczki z optymalizacji Star Wars Jedi Survivor. No i tutaj klikacie pobierz. Po pobraniu będziecie mieli taki oto zip. Ten zip należy oczywiście wypakować. Robimy to za pomocą funkcji wyodrębnij wszystkie, bądź też przez WinZipa czy WinRara. Po wypakowaniu wchodzimy w folder, klikamy sobie na priorytet, klikamy dwa razy na wysoki, tak, tak, OK. Cofamy się do optymalizacji Star Wars, wchodzimy sobie w config, wchodzimy sobie w gtxt, kopiujemy tą ścieżkę, która znajduje się tu w folderze, Ctrl-C, klikamy sobie lupkę, Ctrl-V, Enter i otworzy nam się drugi eksplorator plików, który przeciągnę sobie na prawą stronę, abym wszystko widział. No i teraz wejdę sobie w ustawienia wydajności, aby mieć wszystko na najlepszej wydajności. Kopiujemy sobie te dwa pliki, wklejamy je do folderu Windows No Editor, zamień pliki w miejscu docelowym, no i config jest zaimplementowany. Cofamy się do optymalizacji, wchodzimy sobie w Nvidia Inspector i teraz jeżeli chodzi o Nvidia Inspector, to działa i możemy sobie z tego korzystać, aczkolwiek im bardziej sobie wykorzystamy ten LOD bias i ogólnie wszystkie informacje są w filmie, który jest tutaj pod linkiem, ale im bardziej sobie po prostu zniszczycie gierkę, tym będzie po prostu mniej przyjemna rozgrywka. Myślę, że w tej grze nie o to chodzi. Wyjątkiem oczywiście jest moment, kiedy faktycznie nie daje rady nam komputer, wtedy faktycznie polecam sobie tą opcję zrobić, w innym wypadku raczej bym tą opcję ominął. No ale ja sobie tą opcję zrobię chociaż w minimalnym stopniu, aby chociaż trochę tych FPS-ów więcej mieć i wam również to zalecam. Wchodzimy sobie w profil Star Wars Jedi Survivor i teraz sobie tutaj odpalamy Transparency Super Sampling na AA Mode, Replay Mode All. Tutaj rozwijając sobie tą listę, klikamy sobie na to i LOD Bias na plus 03750. Z listy możemy sobie wybrać tutaj również na OGL. Klikamy Apply Changes i to zamykamy. I nic z tym LOD Biasem więcej nie robimy. Wchodzimy sobie teraz w lupkę, wpisujemy ustawienia grafiki. Klikamy sobie na to, klikamy sobie na przeglądaj, wchodzimy w folder, gdzie zainstalowaliśmy sobie naszą gierkę. Ja tutaj zainstalowałem w tym miejscu Jedi Survivor, teraz wchodzimy sobie SW Game, Binaries, Win64, klikamy na Jedi Survivor Exe prawym przyciskiem myszy, właściwości, zgodność, wyłącz optymalizację pełnoekranowe, zmień ustawienia wysokiej rozdzielczości, zastąp dla aplikacji, OK, zastosuj OK. Teraz klikamy sobie do tego egzeka i klikamy dodaj, opcję, wysoka wydajność, zapisz. To sobie możemy zamknąć. No i to tyle, jeżeli chodzi o optymalizację Star Warsów. Teraz sobie odpalamy Star Warsy, no i sprawdzamy, ile tych FPS-ów aktualnie mamy. Wcześniej tych FPS-ów było około 80, mam nadzieję, że teraz będzie trochę więcej. Wszystko to opiera się o kartę graficzną, tak więc sprawdzamy. W lewym górnym rogu widzicie ilość FPS-ów i na ekranie widzicie już tutaj logowanie się, ładowanie się gierki, tak więc czekamy, aż się wszystko wczyta i odpalamy sobie save'a. No i gierka się nam już odpaliła i jak widzimy, tych FPS-ów jest teraz ponad 100, tak więc FPS-ów mam trochę więcej niż miałem wcześniej, bo wzrost jest o około 20 do 30 FPS-ów, więc całkiem, całkiem sporo. No i co? Gierka myślę, że teraz jest bardziej grywalna niż była wcześniej. Wcześniej były takie dziwne lagi, które no niekoniecznie mogły oddawać, więc teraz zobaczymy, co będzie teraz po prostu. Chociaż teraz tą gierkę można spokojnie przechodzić, chociaż no ten LOD bias, jak widzimy, trochę tych tekstur tutaj zniszczył, ale jest mega, mega płynnie. W każdym razie, w tym odcinku to byłoby na tyle. Zostaw łapkę w górę, komentarz pod spodem oraz subskrypcję z dzwonkiem, aby nie pominąć kolejnych materiałów. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!